Dzień dobry, witam wszystkich miłośników gołębi pocztowych i nie tylko. Taki filmik krótki, bo już tam było parę komentarzy, kiedy będę to miał zrobione, więc pokazuję, jak to wygląda na teraz. Zrobione już jest w gołębniku. Nie nagrywałem tych starych cel, gdyż no nie było co oglądać, po prostu tamte stare, stare cele zostały wywalone. Teraz są tu nowe. Jest 12, tak jak mówiłem w poprzednich filmikach. Niektóre pary już sobie tu obrały, tak jak tu widać. Tu ten czarny z płową, tu u góry tak samo, tu te pstre, tu niebieski z płową. Już tam widzę, zniesły jajeczko. Widać tam przez żbelkę jest już jedno jajeczko. Po południu może zniesą drugie. Także obierają sobie cele. Miseczki powkładane. No, taki krótki filmik właśnie chciałem nakręcić, jak to jest. Aha, no i tu jeszcze klawisze, żem sobie dokupił, zamykanie takie na noc. No zrobiło się troszkę więcej miejsca w gołębniku, bo tamte cele miały 50 były na szerokość. A na długość chyba też 50. Te są 64 długość i 30 jest głębokość. Także tamte były 50, a no 20 cm szerzej się tu zrobiło. Przeliczyłem wszystkie gołębie dokładnie, jest 28 sztuk. Także nawet dwie pary mam jeszcze za dużo. Bo 24, żeby było w tych celach. 4 gołąbki za dużo, dwie pary. Ale ewentualnie tam jeszcze na dole dam jakieś miski. Albo po prostu no muszę się pozbyć dwóch par. Bo nawet było 29. 29, luźny samczyk był. Dałem sąsiadowi. Tydzień wcześniej też mu dałem jednego. Było 30 nawet tych gołąbków. Także teraz same pary są. Nie ma luźnych samic ani samców. No będziemy widzieć. No i tak myślę właśnie po jednym jajku. Po jednym młodym, żeby miały.
No bo później te gołębianie lotuje tak, że później nie ma co z tymi gołębiami robić. Jest po prostu za dużo. O, tu już też zbierają na gniazdo. Samiczka siwa, niebieska. Też już na dniach powinna znieść jajeczko. Tu tak samo pstra. Też coś tam już uzbierały. Także. No tam też. No i tyle by było z mojego gołębnika. O, tu też idą do pary. Właśnie pojadły. Dałem im teraz picie. To tyle. Tylko tyle chciałem pokazać. Piszcie w komentarzach, czy się podoba, czy się nie podoba. Na razie. Dobry lot.